Cześć, witajcie na kanale nx arcade kropka p l. Dzisiaj Wam pokażę, jak włączyć lub wyłączyć pamięć Fast w pamięci, którą zakupiłem. W sumie wczoraj, wczoraj ją zamontowałem i dzisiaj jest, póki pamiętam to wszystko na świeżo, chciałem nagrać film odnośnie właśnie jak to zrobić. Dostałem parę informacji od pana Jacka, za któremu bardzo, bardzo dziękuję. Były bardzo pomocne. Jeszcze napisałem do, do osób, które się właśnie tym zajmują i też mi wysłali tak naprawdę to samo co pan Jacek, ale pan Jacek był szybszy, dziękuję bardzo. I teraz tak, nie przedłużając, wchodzimy, znaczy tak, jeżeli chodzi o ten plik, o ten plik konfiguracyjny, który możemy ściągnąć właśnie ze strony, którą Wam podam w opisie. Jego można skopiować, nie jest to chyba konieczne, ale zróbmy tak, jak było to pokazywane, do dysku, znaczy do, do folderu C. Ja sobie to wczytam, jak widzicie, jest, jest osiem mega pamięci. Wszystko powinno być. Zrobimy sobie inaczej, dajmy sobie to okno, pokaż według nazwy. Tak będzie chyba dużo, dużo łatwiej. Jak widzicie, ten plik się tutaj znajduje. A sześćset osiem M C F G. On jest w katalogu C, w Workbenchu. OK. Uruchamiamy sam program, wykonaj, dajemy wykonaj polecenie lub po angielsku będzie execute. Wpisujemy tutaj new C L I. Otwiera się nam okno Amiga Shell i mamy RAM disk. Tutaj wpisujemy A sześćset osiem M C F G, czyli wchodzimy do konfiguratora naszej, naszej karty, a raczej pamięci Fast. Jak widzicie, wyskoczyła nam cała lista, a raczej status karty, czyli mam tak, widzicie, P C M C I A mode cztery mega jest wyłączony, karta disabled, czyli, czyli jak jest wyłączona, jest to wyłączone, czyli karta działa. Jumper status, czyli to są, tak myślę, że to są statusy, jeżeli chodzi o, jeżeli byśmy mieli zworkę włączoną, by tu się pokazało on albo off. No w tej chwili mam te dwie zworki wyłączone, więc no, nie może tu być on.
Bynajmniej tak to sobie tłumaczę. Tu mamy jeszcze jumper function, czyli jeżeli włączymy, tu będzie on, to cztery mega będzie wy-, wyjęte jakby z pamięci, czyli zostanie tylko cztery mega. Będzie to jakby zwane friendly P C M C I A, czyli będzie no lepiej tu współpracować ta karta, yy, którą wsadzimy sobie do złącza P C M C I A. Jak wyłączyć lub włączyć? Jeszcze tutaj wpiszemy sobie coś takiego. Damy strzałkę do góry i, i, i będziemy widzieć, że po prostu komputer za-, zapamiętuje ostatnio wpisywane znaki. Dajemy spację, wpisujemy help. Znaczy to dostałem od pana Jacka. Wpisujemy help. Wyskakuje nam opis, że tak powiem, obsługi tego tak naprawdę programu, czego właśnie nie było. Tak jak widzicie, jest tutaj help, czyli this help, P C M C I A I N V, czyli invert, czyli jakby, nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski. I tu mam funkcję P C M, P C M C I A jumper on off, czyli włącz wyłącz. I tak samo jest przy off invert, in, invert, prawda? Tu jest wytłumaczony, jest taki jakby przykład, czyli jak włączyć, jak wyłączyć kartę, raczej te cztery mega wyłączyć, czyli musimy wpisać konfigurację, czyli A sześćset osiem M C F G, kasujemy help, wpisujemy tutaj P C M C I A i tak jak widzicie jest inv i jeżeli tu wpiszemy on, ciśniemy Enter i wrócimy do samej konfiguracji, ciśniemy Enter, to zobaczcie, że tutaj się już nam włączyło. Czyli w tej chwili mamy dalej osiem mega, ale po restarcie komputera będzie już widoczne tylko cztery. I o to właśnie walczyłem, o dostanie tej instrukcji, bo to jest no, ważne. No, u mnie akurat te, ta karta C F, którą mam, że tak powiem, w przejściówce, prawda, działa na osiem mega, więc, więc, więc mi jest to tak do końca nieprzydatne, ale chciałem mieć tą funkcję i znać ten program. Jak widzicie, zostało trzy osiemset pięćdziesiąt dwa mega, czyli cztery mega zostało odcięte. Możemy to oczywiście sprawdzić. Wchodzimy tak samo, wpisujemy new clear. To jak sobie wpiszemy właśnie A sześćset osiem C F G, wejdziemy sobie w konfigurator, jak widzicie, dalej to jest włączone.
Oczywiście możemy sobie to wyłączyć. Wejdziemy tutaj P C M C I A inv, invert, damy off i już będziemy mieli to wyłączone. Oczywiście dopiero po, tak widzicie, jest wyłączone. Po restarcie komputera powinno nam wrócić cztery megabajty, czyli będziemy mieć osiem pełnych megabajtów, które mamy w samej karcie yy, RAMu fast, prawda? No i nie jest to takie skomplikowane, a, a bardzo przydatne. Nigdzie tego na internecie nie ma, powiem szczerze. Nie wiem dlaczego. Ta karta jest fajna i tak jak widzicie, mam dalej osiem mega. A teraz wyłączmy sobie kartę. Czyli wchodzimy, wykonaj polecenie, new C L I, wchodzimy w Amiga Shell, wpisujemy A sześćset osiem M C F G, czyli ten, ten plik konfiguracyjny, on się nam tutaj otwiera. Tak jak widzicie, wszystko jest włączone i wpiszmy sobie jeszcze help, Wam pokażę, czyli plik pomocy. I teraz sobie użyjemy tej opcji off inv, czyli jumper włączymy albo wyłączymy, czyli tak naprawdę odetniemy całą pamięć. Czyli tak jak jeszcze Wam tutaj pokażę, czekajcie, rozszerzę okno, tutaj mamy status tej karty i tak jak Wam pokazywałem, jest to wszystko off, off, prawda? Tu się po, po, pojawi on. Teraz Wam to jeszcze pokażę. I teraz tak, wpiszmy sobie off, off, inv, tak, i damy on. I weźmy sobie w konfigurację i zobaczcie, card off jumper function inverted, czyli został włączony. Po restarcie, ja tu jeszcze pokażę, że mamy dalej osiem mega. Musimy wejść w jakiś katalog. O, dalej jest osiem mega. Resetujemy Amigę. Amiga w tej chwili się resetuje i nie powinna być karta w ogóle włączona. Co zauważyłem, jest to, że po prostu jakbym teraz wyłączył komputer, nie wiem czego u mnie tak jest, że Amiga się po prostu nie chce uruchomić. Jak wyłączę z zasilacza, jak zresetuję, ona się uruchamia za każdym razem, ale po chwili ona się z powrotem uruchamia. Nie wiem, czy to jest kwestia coś u mnie nie tak, czy, czy jak. I popatrzcie, jest zero pamięci pozostałej, czyli został tylko sam chip, a reszta pamięci została wyłączona. New C L I. Wpiszmy sobie jeszcze raz A sześćset osiem M C F G i wchodzimy tutaj i zobaczcie, że tu jest, widzicie, card disabled jest on, czyli karta została wyłączona. Włączmy sobie ją z powrotem.
Inv, damy off, wciskamy, czyli to powinno wrócić do normy, do off. Dajemy strzałką do góry. Konfiguracja, jak widzicie, jest off. Po resecie, resecie komputera pamięć powinna nam wrócić do ośmiu mega. Jest to przydatne, jeżeli będziemy chcieli uruchomić jakąś grę, która jest pisana powiedzmy przez Amiga pięćset nie będzie, i będzie mogła robić problemy z tą pamięcią, więc można ją wyłączyć. Próbowałem kilkanaście razy resetować komputer, ale po, po naciśnięciu trzech króli, że tak powiem, jak widzicie, pamięć nam wróciła. Także wszystko działa. Ja już jestem naprawdę bardzo zadowolony. Bardzo dziękuję panu Jackowi, że mi wysłał ten plik. No moim zdaniem na stronie Architecha, gdzie jest ten produkt reklamowany, powinien być, powinny być taki wpis, bo tak naprawdę kupując ja nie mam pojęcia, jak mam się za to zabrać. Ja jestem amigowcem, ale bardziej od strony gier. Lubię takie rzeczy, takie nowości, ale jak mi ktoś pokaże chociaż kawałek instrukcji, będę próbował coś robić. Ja to zrobiłem, że tak powiem, sam po tej instrukcji. Wszystko jest po angielsku napisane, także też to troszeczkę utrudnia sprawę. Teraz już będziecie wiedzieć, jak włączyć, wyłączyć samą pamięć A sześćset osiem M, znaczy A sześćset osiem mini w sumie, gdzie macie osiem megabajtów fastu. Jest to bardzo naprawdę przydatne przy, przy, przy grach, bo widzę, że gry mi się fajnie uruchamiają, ale to już będziemy nagrywać jakieś filmiki czy coś i, i, i nie będzie z tym problemu. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, że można to zrobić tak w dwóch poleceniach. New C L I i możemy zastosować coś takiego jak A sześćset osiem M C F G. Wchodzimy do tego pliku i możemy zastosować, że tak powiem, dwie opcje od razu, chociaż ona jest bardzo nieprzydatna moim zdaniem, bo jeżeli wpiszemy sobie coś takiego A sześćset osiem M C F G, czyli wchodzimy w ten plik, wpisujemy P C M C I A I N, damy on i możemy od razu dać spację, wcisnąć off, off i N, I N V i też damy off, on, czyli te dwie opcje zostaną włączone od razu. Ale mija się to moim zdaniem z, z, moim zdaniem z powołaniem, że tak powiem, bo jeżeli wyłączymy cztery mega i później wyłączymy kartę, to tak naprawdę ma, to tak byśmy mogli wyłączyć samą kartę. Ale pokażę Wam, że to działa. Wpiszmy, teraz dajmy sobie tak, sprawdzimy konfigurację. Jak widzicie, dwie opcje są włączone. I możemy to chronologicznie zrobić w drugą stronę.
Oczywiście by trzeba zresetować już komputer, ale już tego nie będziemy robić. Czyli mamy A sześćset osiem M C F G, P C M C I A, in, off, odstęp off, od, czekajcie, aha, dobrze jest off, off, in, N, V, off. Czyli jak teraz dam Enter, to te dwie opcje się powinny przełączyć na off. I tak się dzieje. Także program działa, bardzo prosty w obsłudze, jeżeli już mi ktoś to, tak powiem, nadmienił, jeżeli chodzi o samą, sam plik help, czyli pomocy, już wiem, co się dzieje. No i chciałem Wam tą wiedzę przekazać, póki na świeżo to robię. Jestem też, że tak powiem, świeży w temacie, a, a na pewno się komuś przyda e, taka wiedza. Także ja Wam bardzo dziękuję. Jest to takie, można powiedzieć, dołączenie. Ten filmik jest takim dołączeniem do tego poprzedniego filmu z kartą e, pamięci, a raczej z pamięcią fast, którą wsadziłem do swojej Amigi. Także dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam wszystkich. N X Arcade kropka P L.